Piątka wam. Ja jestem KLAKIERPL, dzisiaj jestem z tegofru kropka p l, inaczej zwanym Michałem.
Siemanko.
E, tak, e, gramy, jest to odcinek z Lola, jak pewnie już zauważyliście. To jest bardzo prawdopodobne, że zauważyliście, no ale cóż. Ym, gram Heimerdingerem, a y, Gofru gra y, Malphitem.
Fighter.
Jak już mówiłem, jedna osoba, czy tam dwie mi napisały, że lamie i żebym nie nagrywał Lola.
Mhm.
Ale ja powtarzam jeszcze raz, ja się uczę grać dopiero. Ja mam piętnasty level, więc proszę was o, żebyście nie sądzili, że od razu muszę być yy, wykokszony jak nie wiem.
A, o, Garen mnie bije.
Ej, robimy trolla, jestem w krzakach i ty uciekaj i ja, że niby uciekasz, nie?
Okej.
O, szlak, Fizz.
Uwaga, trzeba uważać.
Uciekaj.
Okej.
Ej, serio?
<laughs>
<laughs> No to to był fart akurat już, no. <laughs> Kocham te wieżyczki.
Ogólnie ja się niedługo muszę cofnąć, bo mam y, kasę na itemy jakieś, a nie mam tego.
Yy, no spoko.
Y,
Spoko, spoko.
a nie mam many.
Ogólnie zbieram teraz na łzę bogini. Zbieram, już mogę sobie ją kupić. Yy, w każdym razie nie będę się cofał co, co item, który mogę kupić. Rzucę granata mu pod nogi.
Co tam uważać z tym Fizzem ogólnie?
No Fizz to O P, wiem o tym. Mi też ogólnie many brakuje, zlagowało mi coś.
Mm, jak nie fajnie. Jak to niemiło jest mieć normalnie.
Lag, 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 lag.
Jak to niemiło jest normalnie mieć osiemdziesiąt F P S-ów, a tutaj nagle siedemnaście.
Oż. Ogólnie mi teraz padło do pięciu, co jest dziwne.
<laughs> Nie fajnie.
Bo przed chwilą miałem trzydzieści w trakcie nagrywania, no właśnie, tak jak teraz. Ale mniejsza z tym.
No, nieważne. Dobre. Mm. Już tam lecę ogólnie. O, mam już piąty level, zaraz będę miał ulta. Fajnie. To, że tak to powiem, ech, ech, nie mają życia.
Fiza!
O. No.
Fizo! Albo Garena. <laughs> Garena! Ja nie mam nic, co mogę użyć. Świetnie.
Był sobie Fizz.
Nie pomogę ci za bardzo, jedyne mogłem rzucić rakietki.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, ja się cofam, ja się cofam jak coś.
Okej.
Chyba że... A nie, cofnął się, dobra.
Dobra, dobra.
Dobrze, że nie mamy mastera na linii.
No, byłoby niefajnie.
Tak.
Y, ogólnie ma, jest tam problem na micie. Mm.
No rzeczywiście, Fizz nie radzi.
Jak sobie można Fizzem nie radzić?
No.
<laughs>
Najbardziej O P postać.
O, nie zdążyłem mu rzucić kamyka.
Ej, to był mój kill.
O. Więc nafiduję się jeszcze, co będzie.
Patrz, jedna wieżyczka. Tak, O kurde, użyłem ulta przypadkowo. Ej!
<laughs>
Ej, no, o, ja bym go dobił.
Dobra, się cofnę, bo znowu many nie mam. Ale <laughs> okej.
Ogólnie jak widzicie, to ja jestem takim papierem. Fizz jest strasznie delikatny, nie dość, że delikatny, to jest wolny.
Fizz?
E, teraz się za-, e, nie Fizz, tylko Heimerdinger, <laughs> sorry.
Ciekawe.
W każdym razie jest naprawdę wolny i raczej powinienem mieć asysty, tak jak teraz mam, więc jest dobrze.
Mm. I.
Więc ja powinienem mieć pretensje do Gofra, że mi niby S K S-ował, można powiedzieć.
No bez przesady, ja im zadaję większość obrażeń. Ale jesteś tak czy inaczej dobrym supportem. E, radzę uciekać.
No tak, wieżyczka moja zamiast wieży to w miniony. Chodź tu szybko.
Ale to było, ona była za daleko, żeby być wieżą. Niestety. Chodź tu, Garenie, Garenie. Oj, nie lubię wieżyczki.
Ładne staty.
No.
cztery zero zero. No jeszcze nie, jak z tobą grałem, to jeszcze takich nie miałeś, nie? Wykoksił się w trakcie nagrania.
No tak.
<laughs> Ogólnie jak zauważyliście, nie zaczęliśmy od początku, ponieważ Gofru ma problemy z lolem, yy, czyli takie, że w trakcie ładowania wychodzi z gry. Ale
Nie jestem jedyną osobą, która ma takie problemy.
tak. Uleczył się. Fire. Dawaj go kamieniem.
Psy. Uwielbiam to. Dobra. Zaraz nas nie będą lubić i zaraz ktoś nam tu podejdzie pewnie.
Ogólnie to ja powinienem farmić, nie ty, ale spoko. Akali, Akali, dawaj Akali. O fuck, zerwałem.
O fuck, za dużo ich.
Rzuciłem jeszcze jej granata, więc spoko. Rzuć ją kamieniem. Uciekaj.
Okej.
Ej, nie Fizz, bo on Fizz lami u nas. A nie, nie lami, ty. trzy zero, spoko. W- Myślałem, że mu nie idzie nam idzie.
Okay. Sobie, nie, on sobie nie radzi w utrzymywaniu wieżyczek, ale tak to całkiem dobrze ich bije. Mm, okej. O, już mnie stać na lodową rękawicę.
Mhm. Dobra, ja jeszcze nie będę nic kupował. Idę dalej.
Wszystko będę miał lodowe. Lodowe rękawice, lodowe serce, wszystko.
Nagrać. Czekaj, bo mi taki gościu właśnie z YouTube'a, co mi e, ten.
Okej.
Spoko.
Okej. Mm.
Napiszesz mu, jak coś to kręcę. Ja e, teraz e, nagrywam.
Mm.
Jutro będzie. Na, wiem, czekaj, napiszesz mu, że będzie na nagraniu.
E, uważaj, bo zaraz wejdziesz. Mm. Okej.
Dobra.
Nie do powstrzymania.
Postawię tu wieżyczkę, żeby te... No, tak, postawię wieżyczkę, żeby te miniony, a ten akurat musiał je zdjąć oczywiście.
Widzisz. O, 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 ale lagi. Ale oni mają lamioną drużynę.
No tak, widać. Haha, ulti, dziękuję. Jeden. Wieżyczka, y, rakietka znaczy.
Może ten frajer znikł.
Gdzież on? A, bo on ma niewidzialność.
Nie, bo Rengar ma takie coś, co może zniknąć.
Wiem.
Nie lubię tego.
dwa jeden sześć, nie źle myślę. Y, Jestem z powrotem, y, bardzo was serdecznie przepraszam. Y, Ale y, zaistniała taka sytuacja, że mi zabrakło miejsca na dysku i mi się nie nagrywało przez trzy albo cztery minuty. Ale y, wszystko nagrywał y, Gofru, więc ogólnie nie będzie żadnych... Y, więc dam adnotacji po prostu do jego filmiku albo w opisie będzie link. I sobie wejdziecie w niego i zobaczycie, co się tam działo. Ogólnie przez ten czas chyba killa zgarnąłem i dwie asysty, ale nie jestem pewny.
A ja dwa razy umarłem.
Tak?
<laughs>
<laughs> No dobra. Tutaj się boję podejść do mastera i do tego, ale oni mają po dziewiątym levelu, więc powinno być spoko.
O, fuck, ale mi przeskoczyła kamera. Zabawnie będzie, jak mi się myszka rozładuje w trakcie.
Seryjny zabójca.
No dobra, bo ja tutaj ledwo blue cisnę, ale dobra.
Dwa trupy.
Dobrze, to zgarnąłem dwa trupy, mi się udało.
Co?
Zniszczono twoją wieżę.
I zniszczono twoją wieżę.
Ja idę tutaj, ja idę zgankować na topie, to na bocie.
To już mniej pozytywne. Kurczę, a ci tutaj w trójkę cisną.
Idę ci pomóc już.
No! Już myślałem, że mi ten, już myślałem, że mi zgarnąłeś.
<laughs> Wiem, też tak myślałem. E, dawaj Rengara.
Rengar, Rengar, gdzie jesteś? Jak se zniknął farciarz?
What? On na dół pewnie poszedł.
Nie wiem. E, nie. Nie, bo on jeszcze go dociśnie.
<laughs>
O, mam już ulta na drugim poziomie.
Ja już mam dawno, ale pozdro. Znaczy dawno.
No, ale ja mam później.
Jeden, jeden level temu, spoko. E, Mastera. Ogólnie chyba to wygramy, więc spoko.
Bardzo prawdopodobne.
<laughs> Mm.
Mam właściwie najlepszy status drużyny. Tylko że ty, mam nawet cztery asysty. Mm, okej. Dobra. Mm. A więc cóż.
Ulta, ult, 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 ult.
Tak. Nie ma tak mieć farta. Aha.
Dobra, ja się tam nie cisnę do Akali, bo Akali koksi.
No już tak koksi, ja dojadę.
Ogólnie zgarnąłem kolejne asysty, więc spoko mam staty, myślę pięć, jeden, jedenaście. Mam cztery tysiące, więc powinienem to chyba wydać. Ej, jak teraz mam takie słabe itemy i koksze, stary, co będzie, jak sobie kupię jeszcze kilka?
Będziesz, będziesz jeszcze bardziej lamił.
<laughs> Tak.
<laughs> Pozytywne myślenie.
Bardzo pozytywne.
Mm.
Ogólnie te, tepnę się.
Tep, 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 nie? No, uciekaj, frajerze, Garen cię dojedzie, oni cię dojadą.
A bo tutaj jeszcze przyszedł ten, nie zauważyłem nawet.
O sorry, że ci nie pomogę, ale... A chodź tu ktoś, chodź, chodź, chodź do, chodź do mnie, o, ja się, ja się was boję, jak ja się was boję, Jezusie. Bo, Boże, normalnie boję się was strasznie.
Dobra, dobra, bez takich tekstów, bo to jest takie wiochmeńskie.
Sam jesteś wiochem.
Dobra, mniejsza. W każdym razie...
Trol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 o. <laughs>
W każdym razie moje rakiety zabierają już yy, czterysta. Granat na pierwszym levelu zabiera mi y, dwieście. A wieżyczki jednym strzałem y, ponad sto trochę.
O, teraz trochę lamię. Nie podoba mi się to.
Bo już wiesz, zapewne się poczułeś.
No i tam. Zaraz będę miał drugiego itema w
Ogólnie Garen ma jedenasty level, ja, ja pójdę jeszcze na topa, bo tutaj mogę nas zaraz pocisnąć. Jest dwudziesta pierwsza minuta rozgrywki.
I tutaj idzie taka mała armia minionków.
No.
Ty, stary, widziałeś to y, Minion O P?
Mm.
Ale nawet ci wysyłałem to chyba, nie?
No.
Y, będzie filmik, o którym y, będzie w opisie filmik. Y, Minion O P, taki, y, takie miniony c-, y, strasznie O P były później.
Armia minionów.
Tak, armia minionów dokładnie. Y, była naprawdę <laughs> przeepickie to było. Dobra, moje wieżyczki, moja wieżyczka się nimi zajmie.
Mm. Szczerze, u nich tylko Akalka ogarnia.
Tak, tylko Akarka, tylko i wyłącznie. Rengar strasznie lami. A Rengar...
Tylko że Rengar jest ogólnie mocny i dlatego teraz mu dobrze w miarę idzie.
No.
A u, a u nas tak właściwie...
Tanka się zrobił.
Boże. Ogólnie fajne itemy ma, że tak to powiem, master.
Jakie? Nasz master czy ich?
Popatrz się. No, nasz.
A, no pozdro, nie? W sumie no, strasznie nie są.
No, nie są straszne, przynajmniej nie, wiesz, przynajmniej nie kupię sobie Huragana Runana albo coś tego w tym stylu.
Znaczy mało ich. <laughs> Tak. Czekaj, ja na nich tutaj pułapkę zostawię, jak się będą wracać.
Mam już lodowe serce. Teraz jeszcze sobie zaraz kupię budki.
Zniszczono twoją wieżę.
Pa, Rengar ucieka do mnie.
Mhm. Okej.
A, już nie ucieka.
Mhm.
Gdzie ty, Fizz, idziesz na niego, ty?
A spoko, on sobie ucieknie. Eee.
Dobra, mi się nie udało zrobić pułapki. No ale cóż.
Mhm. I'm Sksuli.
Ogólnie ich master też nie jest przeepicki. Ale już na pewno lepiej sobie radzi. Ale wszyscy do niego idą, to ja nie będę. Y, dawaj Akalkę.
Okej.
Kamieniem ją. Teraz Fiza. Czemu żeś go odrzucił? A nie, on sam, dobra, mniejsza. Ja żem nic nie mówił. W każdym razie kolejne asysty. Spoko. Ha, ej, pa, jak sobie z masterem robią, ty. A, i chciałem go skasować. Tak epicko granatem. E, Fiza biorę. Na klatę.
Dobra, na razie to wy mi tu pomóżcie. Aha. Na solo bym sobie tego Garena dojechał, ale tak to może być kłopot.
Jak mięczą. A Fizz się ładnie wrobił. Nie powiem.
Dobra, good job. Ogólnie za bardzo ci nie pomogę, mogę rozstawić tylko dwie wieżyczki. Ale ten Rengar jest mój, zostaw mi go!
Spoko, nie musisz mi pomagać.
No.
O.
<laughs>
Mam asystę przynajmniej, koleś. <laughs>
Ogólnie koksimy. O, master! Albo tylko master w sumie teraz. Kolejna asysta, spoko.
Już sobie myślał, że mi ucieknie.
Ogólnie mam staty sześć, dwa, szesnaście, więc spoko.
No.
Najbardziej u nas master lami. Fizz nawet se radzi.
Ja się wrócę ogólnie. Mm.
Cofasz się? Tego Garena byśmy mogli jeszcze.
U nas, tak prawdę mówiąc, tylko masterlami.
No i Wayne. Nie, Wayne spoko nawet.
Mm, jakie tam ja mam spele? Mm, nie wiem, czy żwawość sobie wziąć, czy coś innego.
Pomogę zrobić, pomogę ci zrobić to lepiej.
Mm, a, kapitan sobie wezmę. Umiejętność, nie wiem po co tak jakoś.
A Kali idzie, kurde, ja się schowam w krzakach.
Mm. Nie. O, a pójdę sobie kamienną.
O, szlak!
Przeciwnik pokonany.
Było się cofnąć, było się cofnąć.
<laughs> Spoko, jeszcze dwie asysty zgarnąłem.
O.
To jest ogólnie bardzo spoko. <laughs> Nie powiem, udana gra.
Hmm. Aż się dziwię, że oni jeszcze nie ten.
Nie poddali się.
Okay.
A się dziwię, że tak lamimy, że jeszcze nie przegraliśmy. O fuck, ja nie mam many i się popchałem do nich.
Mhm.
Zapomniałem, że nie mam many, fuck yeah, genius.
Nie masz lany?
Many, <laughs> kurde.
Powiedziałeś lany. <laughs> Mhm.
Serio? Dobra, ogólnie... Yy,
Dwie trupy.
nie chcę nic mówić, ale granat więcej dodatkowych obrażeń mi zadaje niż, yy, niż podstawowych. Kamieniem go!
I tak mnie dowiedziesz.
Albo ulti jak masz. O nie, to że się wpakował stary.
O.
Ulti mu ucieka jak masz. No właśnie. O kurde. To ona może tak... A, bo ona też ma ulti, to skąd? Dobra.
Fuk, ej, zablokowały mnie.
Idę ci już pomóc. Teleportuję się. I będę tutaj zostawię na ich pułapkę. O fuck, kolejny kurcz.
Okej. Ucieknąłem, dobra. Fuk, ile ich tam jest.
Ej, Akali, fuck! O stary. Ogólnie nie patrzyłem na swój y, poziom H P, ale patrzyłem, po dziesięć H P im chyba zostało. W każdym razie Akali tyle.
Wróg sieje spustoszenie.
Kurde, mam cztery dedy i już jest o wiele gorzej te statystyki wyglądają.
Spoko, i tak nie jest źle. Przynajmniej nie masz jakichś negatywnych albo coś.
osiemnaście asyst.
Przeciwnik pokonany.
Mam więcej asyst? A nie, przesadziłem, dobra. Jest ogólnie czterdzieści dwa do dwudziestu.
Seryjny zabójca.
I tu nas tak dedał. Ginął.
U nas? Ja mam trzy kile i przede wszystkim master. I Fizek trochę dedał. Fiziu, miziu.
Pośpieszmy się, muszę wracać do pracy.
Dawaj mastera, master jest słaby. On się robi pod...
No, ja mi nie powiedział. On nie robi się tak źle.
W sumie no.
Ja się mniej boję Akalki na solo niż czego mastera. Co prawda on mnie na solo i tak nie dojedzie na pewno, ale...
Widzisz, jak cię uratowałem?
No widzę, po prostu dziękuję ci, jestem ci dozgonnie wdzięczny.
No właśnie. Na to czekałem.
<laughs> Okej. O, chyba Wayne trochę ciśnie Akalkę. Żeby coś, ją jeszcze chyba dociśnie.
Mógłbyś pomóc!
Idę.
Aj, nie udało się.
Spustoszenie!
sześć, pięć, dwadzieścia. Hmm.
Przeciwnik pokonany.
K S noby.
Sprzedam pięć do, pierścień do rana. I kupię sobie ochraniacz na przedramię poszukiwacza.
Już mi dwa razy różne osoby tak chamsko sksuły. O, mam dużo asyst, znaczy wiem, ty masz dwa razy więcej, ale...
<laughs>
<laughs> Ale mam więcej killi.
No i tam. Bo ja nie jestem zabójcą.
No wiem, ty jesteś support.
Zresztą też nie, ale... <laughs>
Nie no, wiesz, Malphite może spokojnie jedną linię bez problemu sam, tylko że najpierw się musi trochę nafidować.
Zależy... Wiem.
Ale z Malphite'em to nie jest nic trudnego. Mm.
Ogólnie mam czterdzieści, czterysta czterdzieści A P. Spoko.
Mm. Mm. Fajnie.
I to pasi.
No, ja mam tylko trzydzieści.
Zaraz kończymy grę. Pewnie się poddadzą wcz-, wcześniej.
Nie wiem, w sumie teraz mi nie idzie aż tak źle, ale wcześniej mega lemili.
Tak, wcześniej mega robi. Dałbym honorowego Akalce i Mastera, i Masterowi.
No, oni jedynie zresztą ogarniają od nich z drużyny.
Tak.
Tak, tak, pośpieszmy się, muszę wracać do pracy.
Tutaj wam rozstawię dwie wieżyczki. I uciekajcie. Tworzyłem ulta tylko dla was.
Widzisz, dziękujemy ci.
Oj.
<laughs> Dziękujemy ci, że nam sksułeś.
<laughs> Nie sksułem wam.
No dobra, dobra.
Moje rakietki wam sksuły.
Klasyk. Już skądś to znam. Oj, chyba ich unicestwiliśmy.
Tak? Ja ich uczestniczyłem. Nie ja? Nie ja. Ja. Nie.
Nie, chła, chła. Nie jesteś taki fajny, żeby ich unicestwić.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra. Yy,
Kij, że granat zabiera pięćset H P. Rakietki zresztą też. Te mikrorakiety, co lecą w powietrze. O! Ale u niej chyba ktoś A F kuje, nie?
nie wiem.
Nie, nikt nie A F kuje. No to good game, panowie.
O, zabili mnie, a ja im prawie wieżyczkę rozwaliłem. <laughs> Bo so, solo tower.
Aż.
Chła, chła. <laughs>
dwadzieścia jeden asyst. Spoko to wygląda.
Ja mam trzynaście. Przez ciebie.
Zniszczyła wieżę.
To jest akurat szczęśliwa trzynastka, ale...
Okej, ma, więc mam spoko itemy. pięćset jeden A P.
Mhm. <laughs> Ile? pięćset jeden?
pięćset jeden.
No spokojnie, mam trzydzieści, ale, ale co tam.
<laughs>
A ile ty obrażeń zadajesz, że tak z ciekawości się spytam?
sto.
O, dużo. sto pięćdziesiąt, ja sto dwadzieścia pięć.
Jak na Heimę, ja, jak na Heima to bardzo dużo. Według mnie.
Ja sto dwadzieścia pięć, tylko że jak sobie wbiję to y, brutalne uderzenie, mm, tą umiejętność, no, W, to ogólnie bije coś koło, czekaj, zaraz to sprawdzę, sto siedemdziesiąt pięć.
To W, nie?
I raz na sekundę prawie uderzenie, więc fajnie. Chyba mnie nie lubią. Chyba mnie nie lubią i to bardzo.
Give me assista, please. Ja go zatrzymię. Oj. Proszę, go zatrzymał.
O, ty go zatrzymiesz? Ty go zatrzymiesz czy sksujesz?
Przypadkowo ult, przypadkowo ulta wło-, włączyłem.
<laughs>
Chciałem granata.
No znowu.
O, znowu. <laughs>
<laughs> Dobra. No ogólnie już mamy.
dziewięć sześć dwadzieścia jeden. O.
Good game.
Więc tak. Zakończyliśmy tą bitwę wygraną. Jak zresztą zauważyliście. Mówił dla was Klakier P L S i...
Gofru kropka p l.
Tak. E, więc my się z wami żegnamy. Mówił dla was Klakier P L S i Gofru kropka p l. I piątka. I niech koty będą z wami. Cześć.